A co byś powiedział, gdybym oznajmił ci, że istnieją trzy proste ruchy, bez maszyn, bez sprzętu, które mogą odbudować siłę twoich nóg, poprawić postawę, zwiększyć energię i tak, nawet wspomóc libido? Brzmi niewiarygodnie, prawda? Ale to prawda. I oto cała prawda. Większość osób po pięćdziesiątym roku życia nigdy o nich nie słyszała. Obejmują one starożytną pozycję z sztuk walki, znaną jako pozycja jeźdźca, Horse Stance, plus dwa inne ruchy, które mogą zmienić sposób, w jaki się poruszasz, czujesz i starzejesz. Po pięćdziesiątce twoje ciało zaczyna się zmieniać w sposób, którego nie możesz ignorować. Utrata masy mięśniowej, osłabione stawy i pogarszająca się równowaga to nie tylko statystyki, to realia, które powoli odbierają niezależność. Większość mężczyzn uważa, że podnoszenie ciężarów to jedyne rozwiązanie, ale często powoduje to więcej szkody niż pożytku. Prawda jest taka, że to przeoczone, funkcjonalne ruchy robią prawdziwą różnicę. I właśnie na tym skupiamy się dzisiaj. Dziś pokażę Ci trzy potężne ćwiczenia zaprojektowane specjalnie dla mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia. Są proste, nie wymagają sprzętu i można je wykonywać wszędzie. Razem wzmacniają nogi, korpus i równowagę. Trzy filary siły i niezależności na całe życie. I oto część, której nie możesz przegapić. Drugi ruch, starożytna pozycja jeźdźca, to prawdziwy klucz. Może wyglądać na podstawowy, ale jego korzyści dla postawy, stabilności i energii cię zaskoczą. Ćwiczenie jeden. Pozycja jeźdźca. Horse Stance. Pozycja jeźdźca może wyglądać jak zwykłe stanie, ale jest to zwodniczo potężne ćwiczenie dla mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia. Jeśli twoje nogi szybko męczą się na schodach, twoja postawa garbi się przy biurku lub czujesz się nieco niestabilnie na nierównym terenie, słabymi ogniwami są zazwyczaj biodra, uda i głębokie mięśnie korpusu. To starożytne izometryczne utrzymanie angażuje je wszystkie jednocześnie, budując siłę bez obciążania stawów, które towarzyszy podnoszeniu ciężkich ciężarów. Jak to zrobić? Stań ze stopami szerzej niż na szerokość barków, palce lekko skierowane na zewnątrz. Opuść biodra, jakbyś siadał na wysokim stołku, aż twoje uda znajdą się mniej więcej w połowie drogi do pozycji równoległej do podłogi. Trzymaj klatkę piersiową uniesioną, żebra w dół i napnij brzuch, jakbyś przygotowywał się na delikatny cios. Wyciągnij ramiona do przodu lub spleć je na wysokości klatki piersiowej. Oddychaj spokojnie przez nos i zacznij od utrzymywania pozycji przez dwadzieścia trzydzieści sekund. Dlaczego to działa? Pozycja aktywuje mięśnie czworogłowe, dwugłowe uda i pośladki, podczas gdy biodra i mięśnie dna miednicy współdziałają, aby stabilizować kręgosłup.
Z czasem zauważysz lepszą równowagę, wyższą postawę, łatwiejsze wchodzenie po schodach i tak poprawione krążenie i stabilność miednicy mogą nawet wspomóc Twoje libido. Postępuj, dodając dziesięć do piętnastu sekund tygodniowo, aż do sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu sekund w dwóch, trzech seriach. Jeśli kolana narzekają, zmniejsz głębokość. Jeśli jest zbyt łatwo, opuść się nieco niżej lub trzymaj lekkie ciężarki. Systematyczność jest ważniejsza niż intensywność. Kilka skoncentrowanych minut przez większość dni nauczy Twoje ciało, jak pozostać ugruntowanym i silnym, dzięki czemu będziesz poruszać się z pewnością siebie we wszystkim, od wstawania z krzesła po noszenie zakupów. Ćwicz codziennie, aby uzyskać trwałe rezultaty. Ćwiczenie dwa. Wchodzenie na podwyższenie. Step up. Wchodzenie na podwyższenie to jedno z najbardziej praktycznych ćwiczeń dla mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia, ponieważ bezpośrednio trenuje umiejętność, której potrzebujesz każdego dnia. Wchodzenie po schodach. Wielu mężczyzn zauważa, że schody stają się trudniejsze z wiekiem. Nogi szybciej się męczą, równowaga wydaje się chwiejna, a czasami wręcz unika się schodów. Ten powolny spadek odbiera niezależność, ale wchodzenie na podwyższenie odbudowuje siłę i pewność siebie, których potrzebujesz. Ten ruch angażuje mięśnie czworogłowe, dwugłowe uda, pośladki i biodra. Dokładnie te mięśnie, które napędzają cię w górę. Jednocześnie angażuje korpus i stabilizatory kostek, ucząc twoje ciało, jak zachować równowagę pod obciążeniem. Badania pokazują, że siła dolnych partii ciała jest jednym z najsilniejszych wskaźników mobilności i długoterminowej niezależności u osób starszych. Każde powtórzenie wchodzenia na podwyższenie to więcej niż ćwiczenie, to próba do życia, w którym poruszasz się bez strachu. Jak je wykonać? Znajdź stabilny stopień lub platformę nie wyższą niż poziom kolan. Postaw jedną stopę pewnie na górze, lekko pochyl się do przodu i odepchnij się piętą, aby unieść ciało, aż obie stopy staną na stopniu. Zejdź z powrotem z kontrolą. Nigdy nie spadaj ani nie upuszczaj się. Zacznij od osiemdziesięciu powtórzeń na nogę, zwiększając do dwóch lub trzech serii. Trzymaj tułów wyprostowany, brzuch napięty, a ruchy płynne. Dla początkujących użyj niskiego stopnia i trzymaj się poręczy dla równowagi. Aby utrudnić, zwiększ wysokość lub trzymaj lekkie hantle. Zawsze poruszaj się wystarczająco wolno, aby móc zatrzymać się w dowolnym momencie. Wchodzenie na podwyższenie nie tylko wzmacnia mięśnie, Ono uczy Twój układ nerwowy, aby ponownie zaufał Twoim nogom. Z czasem zauważysz, że wchodzenie po schodach jest łatwiejsze, Twój krok jest silniejszy, a codzienne życie wydaje się mniej ograniczające. Ćwiczenie trzecie. Utrzymanie pozycji ptaka psa. Bird Dog Hold. Utrzymanie pozycji ptaka psa może wyglądać prosto, ale jest to jedno z najcenniejszych ćwiczeń stabilizujących korpus, jakie może wykonywać mężczyzna po pięćdziesiątym roku życia. Z wiekiem małe mięśnie stabilizujące wokół kręgosłupa słabną, prowadząc do słabej równowagi, bólu pleców i większego ryzyka upadków. Wielu mężczyzn trenuje swoje duże mięśnie, ale ignoruje te głębsze, które utrzymują ciało w pozycji pionowej. Ptak pies naprawia to, angażując te ukryte stabilizatory, jednocześnie wzmacniając pośladki, ramiona i mięśnie brzucha. Jak to zrobić? Zacznij na czworakach, z dłońmi bezpośrednio pod barkami i kolanami pod biodrami. Utrzymuj neutralną pozycję kręgosłupa, ani wygiętą, ani zaokrągloną. Powoli wyciągnij prawą rękę prosto do przodu, jednocześnie kopiąc lewą nogą prosto do tyłu. Utrzymaj pozycję, nie skręcając bioder, ani nie pozwalając na opadanie pleców. Oddychaj równomiernie i trzymaj brzuch napięty, jakbyś napinał się, przygotowując na cios. Zacznij od piętnastu do dwudziestu sekund na stronę i zwiększaj do trzydziestu do czterdziestu sekund. Wykonaj dwa lub trzy serie. Dla początkujących trzymaj palce stóp na podłodze, zamiast w pełni podnosić nogę. Jeśli chcesz większego wyzwania, wydłuż czas utrzymania pozycji lub wykonuj małe kółka uniesioną ręką i stopą. Celem jest kontrola, a nie szybkość. Skup się na utrzymaniu ciała tak stabilnie, jak stół. Korzyści wykraczają poza siłę korpusu. Ptak pies poprawia koordynację, równowagę i postawę, czyniąc codzienne czynności, takie jak sięganie po półkę, schodzenie z krawężnika czy łapanie równowagi podczas potknięcia, bezpieczniejszymi i łatwiejszymi. Z czasem zauważysz mniej bólu w dolnej części pleców, silniejszy krok i większą pewność siebie w ruchach, które kiedyś wydawały się ryzykowne. Jeśli do tej pory uważasz, że to pomocne, poświęć chwilę, aby kliknąć przycisk Lubię to i zasubskrybować. W ten sposób będę wiedział, że te treści są dla Ciebie ważne, a ja będę dostarczał więcej praktycznych, skutecznych ćwiczeń, które pomogą Ci pozostać silnym, zrównoważonym i niezależnym po pięćdziesiątym roku życia.
Te trzy proste ruchy, pozycja jeźdźca, wchodzenie na podwyższenie i utrzymanie pozycji ptaka psa, mogą nie wyglądać na ekstremalne, ale razem pokrywają podstawy, których potrzebuje każdy mężczyzna po pięćdziesiątym roku życia. Budują siłę w nogach i biodrach, wzmacniają równowagę, chronią kręgosłup i poprawiają postawę. Rezultatem są nie tylko lepsze treningi, ale łatwiejsze codzienne życie. Wyprostowana postawa, wchodzenie po schodach bez wysiłku, schylanie się i sięganie z kontrolą. Nie potrzebujesz fantazyjnych maszyn ani długich godzin na siłowni. Wystarczy kilka minut skoncentrowanej praktyki, aby chronić swoją niezależność na dziesięciolecia. Pamiętaj, że systematyczność liczy się bardziej niż intensywność. Zacznij tam, gdzie jesteś, postępuj stopniowo i po prostu ćwicz. Siła po pięćdziesiątym roku życia to nie pogoń za młodością, to budowanie ciała, które niesie cię naprzód z pewnością siebie, energią i witalnością. Wyobraź sobie, że poruszasz się bez wahania, pewnie stoisz na nogach i żyjesz na własnych zasadach. Ta przyszłość jest w zasięgu ręki, zaczynając od dziś. Które z tych trzech ćwiczeń uważasz, że pomoże ci najbardziej? Pozycja jeźdźca, wchodzenie na podwyższenie czy ptak pies? Daj mi znać w komentarzach. I nie zapomnij polubić, zasubskrybować i udostępnić ten film znajomemu, który chce pozostać silny i niezależny po pięćdziesiątym roku życia.